Dzień dobry, Polsko! Dzień dobry z Pekinu! Zobaczcie, jakie piękne słoneczko wstało. Dzisiaj w niedzielę o poranku. My idziemy do kościoła na godzinę 8 rano. W Polsce pierwsza w nocy. Dzisiaj opuszczamy już niestety Pekin. Jedziemy dalej. Skoro my opuszczamy Pekin, no to wyszło słoneczko. Standardowo na tej podróży.
Ale słoneczko słoneczkiem, ale temperatura koło zera jest.
Tak, myślę, że nawet jest na minusie. Jest naprawdę zimno. Znaczy jest chłodno, bardzo chłodno. Prawie zimno. Dobra, no to my idziemy. Mamy 2 km do kościoła. Wczoraj znaleźliśmy po drodze kościół. Wracając do hotelu są 4 msze święte, 6:30, 7, nie, 6:15, 7, 8 i 9:30. My wybraliśmy mszę na 8 godzinę, lecimy. A tu po drodze mamy taką firmę kurierską. <laughs> Zobaczcie, jak oni pakują towar. Ktoś to w ogóle ogarnia? My mówimy, że u nas nasi kurierzy nie ogarniają. Ale ci tutaj to mają po prostu... Ło, a te wozy jakie obite wszystkie. 30 minut drogi spacerkiem od naszego hotelu i dotarliśmy do kościoła. Tak on tutaj wygląda. W promieniach wschodzącego słońca. Otwarte bramy główne. Wczoraj były pozamykane. No to idziemy do środka. Schowamy się, bo naprawdę jest minus chyba 1, minus 2. Idziemy do środka. Wchodzimy do środka. Niedziela, dzień święty święcić. My już po mszy świętej. Po mszy świętej w Pekinie, w centrum miasta. Tutaj tyle się mówi o tym, że z kościołem oni walczą. No bo walczą, z tego co gdzieś czytaliśmy. A okazuje się, że tutaj w odległości 2 kilometrów są dwie duże świątynie. Ta jest jedną z nich, to jest świątynia świętego Józefa. Lecimy do hotelu, jest godzina 9, my za 3 godziny musimy opuścić hotel, a za 5 godzin mamy samolot. No może za 6. No to lecimy.
Więcej można by było iść.
No właśnie, piękne słoneczko. Pani Pando, jak się pani czuje?
Ojejku, powiem ci, że jest mi tak teraz zimno, że normalnie nie mogę.
No to prawda. Powiem wam, że słoneczko świeci piękne. Niestety nie mieliśmy szczęścia do pogody w Chinach. 2 dni mieliśmy dosyć pochmurne. No i gdybyśmy mieli taką pogodę na chińskim murze, to byłoby wspaniale. Gdybyśmy mieli taką pogodę wczoraj, byłoby wspaniale. No ale to nic, to znaczy, że musimy tu jeszcze kiedyś przyjechać, jak będzie piękne słonko i zobaczyć to wszystko w promieniach słońca. A teraz lecimy do hotelu, tak jak mówiłem. Za 3 godziny musimy go opuścić. Mamy tutaj dokładnie pół godziny szybkiego spacerku. No i co? Potem na lotnisko i lecimy dalej do następnego chińskiego miasta.
Szanghaj, do miasta Szanghaj. No mamy niespełna godzinkę do opuszczenia pokoju. Musimy ten cały nasz majątek zapakować do 4 plecaków, ale majątek jest mniejszy. Zobaczcie, tyle <laughs> rzeczy tu zostaje. Wszystkie sandały, które mieliśmy w podróży, zostają. Jakieś ciuchy, które się gdzieś tam troszkę poprzecierały, zostają. Sprzęt jedzie cały z nami. No i teraz mamy dużą rozkminę na to, co zabrać ze sobą na następną wyprawę. Wiemy już, czego brać, czego nie brać. Co brać więcej, co brać mniej. Naprawdę, powiem Wam, że człowiek się uczy całe życie. Po 16 latach podróżowania człowiek cały czas się uczy. Wiemy, że której rzeczy wzięliśmy za mało, których za dużo. Ja tak opowiadam, ale nagrywam też, żeby była sprawa jasna, co my tu zostawiamy. Fajnie, że hotel jest, tak?
Na pewno za dużo wzięliśmy, więcej rzeczy za dużo niż za mało, to wiemy.
Tak, chociaż mieścimy się w limitach. Hotel opuszczamy o 12, bardzo dobra pora, co? Do 12. W Europie jak mamy teraz zarezerwowany hotel za parę dni, no to mamy co? O 10 opuścić.
O 10, no. O 10.
No, także wiecie, to jest tak, że w Europie jest bardzo szybko się opuszcza hotele, a tutaj jednak jest lepiej. 12. Czasami można zostać do 13. No dobra, ale pakujemy się, lecimy. Panda gotowa do podróży? <laughs> A po chińsku proszę, po chińsku panda.
Szunk, szunk, szunk.
Dobra, to leci, bo to nie wiem, czy nie przeklełaś.
Ciastka bierzesz?
Bierzemy, tak, tak. No to opuszczamy hotel. Zobaczcie, tutaj pięknie za oknem, jaśniutko. My też mieliśmy z oknem, ale z widokiem na co? Na mur! Chiński mur! To był chiński mur? Tak. A jaki to był mur? Mur budynku chińskiego. Więc byliśmy na murze, mieliśmy murski Chin, <laughs> chiński mur za oknem. Panda ładna. Ładna panda?
Panda, panda.
Opuszczamy. To było chyba najszybsze wyautowanie z pokoju. Pani powiedziała check out? Check out. Thank you. Goodbye. I się skończyło <laughs> nasze rumakowanie.
Nawet nie powiedziała goodbye, tylko...
Aha, pokazała tak. Bartka co pokazała? Okejkę. Pokazała okejkę. No właśnie, bo tu pani nawet jak przyjechaliśmy, pamiętacie może naszego wcześniejszego filmu, panie nie mówiły nic po angielsku, tylko jedna mówiła, a te dwie pozostałe co były, po prostu na spokojnie sobie mówiły po chińsku do nas. I my byliśmy zdziwieni. One zdziwione, że my nie po chińsku, my zdziwione, że one nie po polsku. Taki układ. Tak zupełnie na świeżo. Tak zupełnie na gorąco. Można powiedzieć tak. Kurde, szkoda, że tylko 2 dni. Szkoda, naprawdę. Tutaj akurat szkoda, ale to znaczy, że musimy tu kiedyś wrócić, jak Pan Bóg pozwoli.
Naprawdę to jest dobry pomysł. Teraz, kiedy Polacy nie potrzebują wiz do Chin, na 14 dni można przyjechać, no to to jest dobry czas, te 14 dni, żeby tutaj posiedzieć w Pekinie. <laughs> Po Chinach nie pojeździć za bardzo, no bo co to 14 dni. Ale tych na przykład 5-6 dni tutaj i jeszcze 5-6 dni w następnej jakiejś miejscowości, to jest bardzo dobry pomysł. Jeżeli ktoś już jest tutaj <laughs> w okolicy Tajlandia, Kambodża, Laos, Japonia, no to już ma blisko. Wtedy za te 400-500 zł za parę można kupić bilet do Chin i tutaj naprawdę spędzić 2 tygodnie. No za darmo, na tej zasadzie, że nie kupujesz wizy. My idziemy na obiadek. Gdzie tutaj jest nasza ukochana restauracja? Miejmy nadzieję, że czynna w niedzielę. Zaraz się przekonamy. No i zobaczcie, publiczna toaleta, 40 metrów. I tych publicznych toalet jest naprawdę co jakiś kawałek. One są czyste, jak Martynka mówi, w najlepszej cenie, czyli za darmo. Każdy może sobie z niej skorzystać. Już było na naszych wcześniejszych filmach, ale warto to podkreślać. U nas niestety nie ma tak. A tutaj proszę bardzo. Co kawałek za darmo. Dlatego być może nie ma takiego syfu tu dookoła. Ludzie nie szczają pod murami i jest okej.
Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat.
My tu jedliśmy.
A przed podróżą jeszcze musimy się posilić. No to zobaczcie. Taki talerz zupy. I wiecie, ile on kosztuje? Już mówiłem na innych filmach, bo my tutaj po prostu to jest nasze danie podróżnicze w Chinach. Ta zupa kosztuje tutaj 12 zł. Taki talerz zupy kosztuje 12 zł. A to jest rosół z kurczaczka, kurczaczek, grzybki. Co to kapusta? Powiedz, Martynka, powie o kapuście.
Azjatycka kapusta, która opóźnia efekty starzenia się.
Dlatego ona wyjada moją. Ja taki stary, a ona taka młoda.
W każdym razie to jest najlepsza zupa, jaką jedliśmy podczas naszej czteromiesięcznej chyba takiej podróży po Azji, tak?
Podróży. Dokładnie. Taki rodzynek, jeżeli chodzi o jedzenie.
Nie, no naprawdę jest fenomenalna.
Smacznego.
Dzięki.
Panda! Oni mają robotę dla ciebie. Musisz tu stanąć i wyglądać. <laughs> Panda! Ty, siostra bliźniaczka. Co? Piątka? Boże, jaki mam spóźniony zapłon dzisiaj. <laughs> O. Jesteśmy na stacji metra. Tu informacja. Pamiętajcie, żeby nigdy nie zabierać paliwa, materiałów wybuchowych, czegoś trującego, łatwopalnego, no i broni, prawda? Dobrze, że jest ta kartka, inaczej człowiek by nie wiedział. A tak już jest, wie. No, to jest dobre, dobre to jest. Ta informacja jest bardzo przydatna dla wszystkich. Także wiecie. A my jesteśmy tu. I co teraz? O.
Panda, gotowa? <laughs> Panda jeszcze się szykuje. Musi zapakować swoje futerko z wielbłąda. <laughs> Patrz, żeby panda nosiła futro z wielbłąda. No to są po prostu przegięcia. Słuchajcie, my jesteśmy po odprawie. Ja nie wiem, czy tu można nagrać. Tam jest taka odprawa. No to na zasadzie bezpieczeństwa. Oni jak na lotnisku prześwietlają bagaże wszystkie. A my teraz zjeżdżamy na dół. Jedziemy dwa piętra niżej, ale musimy jeszcze kupić bilet. No i to będą jaja albo nie jaja, to się przekonamy zaraz. My tu musimy znaleźć automaty. Automaty do biletów. I do tego jeszcze, jak byliśmy na lotnisku, to był automat tylko z jedną linią i był luz. A tutaj? A tutaj co? Jeszcze niżej. My jedziemy jeszcze niżej, tam są automaty do tego. Więc no dobra, zjeżdżamy na dół. Myślę, że tutaj są jakieś automaty do gier liczbowych. <laughs> Jesteśmy na pierwszej, ostatniej stacji. W związku z tym wiemy, że już stąd odjeżdża bezpośrednio pociąg dokładnie tam, gdzie chcemy jechać, czyli na lotnisko. Tylko że my nie jedziemy na sam koniec lotniska teraz, tylko jedziemy stację wcześniej. Jedziemy na terminal numer 2, terminal pasażerski wewnętrzny, krajowy. No i teraz... Gdzie? O, Martynka znalazła, jest, automaty do biletów. Zaraz to ogarniemy.
Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Wychodzimy na peron. A na peronie co? A na peronie, zobaczcie. Czekamy na pociąg. No właśnie, tutaj jest napisane. Mamy 12:20 na T2. Gdzie masz informację o 5 minutach? Nie ma. 16 minut. Ale to 16 minut jazdy pociągu, czy że 16 minut przyjedzie? Zaraz się przekonamy. Zobaczcie, jak się ludzie ustawiają. Tak samo jak żeśmy wcześniej mówili, czyli jest miejsce, gdzie jest wejście i miejsce, żeby wyjście. Czyli nikt nie staje naprzeciwko, tylko ludzie stają z boku. Najpierw wychodzą ludzie z pociągu, a dopiero potem do pociągu wsiadają. Co jest chyba dosyć jasne, prawda? No, my jedziemy do airportu. Proszę bardzo. My jesteśmy już w pociągu. Rozwialiśmy małe, małe co?
Wątpliwości.
Wątpliwości, bo mieliśmy wątpliwości, z którego terminala lecimy. Lecimy z terminala numer 2, a tutaj jest terminal 2 i terminal 3, więc terminal 3 musimy minąć. Jedziemy potem do terminala 2 i z terminala 2 szukamy naszego samolotu
Do Szanghaju.
do Szanghaju. Przejazd kosztuje 25 za osobę, czyli dwie osoby 50, czyli w sumie 25 zł. 25 zł zapłaciliśmy za przejazd dwóch osób, no około 30 minut się jedzie, 40.
Zobaczcie, jak oni mają, o jednej minucie startują 2, 3, 5 samolotów. Wcześniej było o 15, to była cała plansza. Tu mają taki ruch. Taki ruch mają, panie. Gdzie my do nich z naszym okręciem? Gdzie my do nich? Już to mówiliśmy, ale tak piękną pogodą żegna nas Pekin. No i mamy nadzieję, że jak przyjdziemy tu kiedyś, za rok, za dwa, za pięć, to będzie równie pięknie. Dojechaliśmy do terminala numer 3. To z tego terminala żeśmy odjeżdżali kilka dni temu do miasta. To z tego terminala żeśmy ruszali na Pekin. Teraz z terminala 3 jedziemy dalej tą samą kolejką do terminala numer 2. Tutaj taka zorganizowana podróż. Może będzie widać? Nie, no na razie nie ma tej mapy. Czyli to, ale tu będzie dobrze widać. Słuchajcie, myśmy wystartowali stąd. Jechaliśmy tą linią taką fioletową, dojechaliśmy do terminala 3 i teraz będziemy jechali do terminala 2 i pociąg potem znowu wróci z powrotem tutaj na miasto. Także tak to tutaj wygląda. Trzeba o tym pamiętać, że się nie wysiada na terminalu 3, jeżeli ktoś leci lokalnym lotem, a my lecimy lokalnym do Szanghaju. Ja tu na chwileczkę wstałem, aby ogarnąć wszystko, a pani w tym czasie mnie tu ładnie podsiadła. A okej, thank you. Okej, okej. Pani mnie tu podsiadła. <laughs> Nie ma problemu, miejsc jest dużo, pani sobie znalazła inne miejsce. Zbliżamy się, zbliżamy. Został jeszcze kawałeczek, już wyświetlało, że tutaj terminal numer 2. Pani po chińsku mówiła, wstawać, wstawać, Lenie, trzeba jechać. No to my wstaliśmy, jedziemy. No i jesteśmy, terminal numer 2. Otwierają się jedne drzwi, otwierają się drugie drzwi. I idziemy do wejścia. A tutaj co? No mamy kartę. Zaraz zobaczymy, czy nas przepuści. Czy dobrze kupiliśmy bilecik. My musimy kartę wrzucić na dół. Mamy tutaj taką schowek. Każdy ma swój. O, moją zabrało. I puściło. Ciebie też puściło? No to idziemy. A tutaj stoją strażnicy, stoją ludzie, pilnują. My idziemy na terminal numer 2. Tam jest do wyjścia, do parkingu. Terminal numer 2. Tutaj oczywiście automaty, jakby ktoś jechał dalej. Czy my tutaj będziemy wchodzili przez jakieś bramki? Nie, na razie nie. Aha, to jak tutaj wchodzisz na lotnisko, a czy na terminal, to musisz się znowu pip, pip, że tak powiem. Każdą osobę tutaj badają, czy nie ma ze sobą narkotyków, albo nie ma tu jakichś rzeczy. Pani jednym takim listkiem obcykała, wrzuciła to potem do maszyny.
A my tu, w tą stronę idziemy, tak?
Terminal numer 2, odloty. Czekaj, co tu jest?
No zobacz, tam masz do Tajwanu, Makao i tak dalej, do Hongkongu, a my tutaj, tak? Domestic departures.
No zobaczymy. No wszyscy idą tutaj, to my pójdziemy akurat za państwem. <laughs> To następne schody, następne do góry. Ale właśnie nie wiem, czy tam skończyłem, to powiem. Ale po prostu bada się ludzi. Poczekaj, co to jest? Police Stadion, nie, my do góry. Jeszcze raz wracając do początku. Badają ludzi, znaczy badają. Robią próbkę, pobierają z ciuchów, z plecaków, po prostu papierkiem, czy nie ma zawartości narkotyków. No i to jest, powiem wam, przy wejściu na lotnisku, pierwszy raz się z tym spotykamy. No,
Potem jesteśmy zatrzymani, ona ten papierek daje do automatu, jak jest okej, to wpuszczani jesteśmy, nie?
tak jest, dokładnie. Sprawdzają, jest wynik, dopiero wtedy można iść dalej. No i po pokonaniu czterech <laughs> chyba tych schodów ruchomych jesteśmy u góry. Idziemy zobaczyć na tablicy, ale my jesteśmy chyba tutaj na odlotach. Na przylotach, tak jest. Idziemy do góry jeszcze. Idziemy, jesteśmy już na ostatnim piętrze. No to teraz lukamy tutaj do góry, gdzie my to będziemy szli na odprawę. Mamy już H12, H22, tu mamy G, tu mamy F, czyli gdzieś tutaj musi być H. Szukamy H. Jest H15, H12, 22. Idziemy. No i dobrze, mamy H12, 22. Tutaj widać, że jest pusto. No to zobaczymy, czy nas od razu odprawią. No to ciekawy jestem, jak to zaraz pójdzie.
Jest otwarty dopiero boarding się zaczyna, tak?
Boarding, dobra, ale wiesz co, to tylko, słuchajcie, poszło to w minutę, bo tutaj normalnie są otwarte dla wszystkich, czyli z tych samych linii lotniczych. Przychodzisz, odprawiasz się i lecisz. Nie ma żadnego problemu. Chyba. Czekaj, daj, daj, bo idziemy jeszcze na odprawę teraz jeszcze. Jesteśmy po odprawie bezpieczeństwa. Powiem wam tak, każdą baterię oglądali dwa razy. Każdą baterię oglądali dwa razy. Każdą jedną. Idziemy do gate'u numer 20. Tylko że to chyba w tą stronę? A 1 na 16, 26, 68 to nie, to pójdziemy gdzie indziej. Musimy znaleźć gate 20. A potem jak już się urządzimy w gate 20, to będziemy chodzili dalej i oglądali lotnisko. Powiem wam tak, każdą baterię oglądali po 2-3 razy. Każdą. Niektóre baterie nie przeszły ludziom. No to lotnisko, tu gdzie jesteśmy, w tym terminalu numer 2, to jest terminal taki bardziej lokalny. Ale powiem wam, że to jest lokalny terminal, to i tak jest 5 razy chyba większy od Okęcia. <laughs> Także po prostu oni tu mają rozmach. Dla nich coś maluteńkiego, ale patrzcie tutaj, jak działają. Chociaż nie wolno nagrywać, zaraz mi zabiorą telefon. O, tak wygląda tutaj ta część terminala. To jest terminal numer 2, jest terminal numer 3, który jest międzynarodowym, ogromnym, wielkim. Po prostu tam się pociągami jeździ, nie Martynka? Jechaliśmy pociągiem. Co widać na naszym filmiku, zachęcamy do oglądania. Zapraszamy na portal travel-photo.com, na portal świnoujście.pl, twoje pierwsze źródło informacji. Także zapraszamy.
Cebulaki na wakacjach. Skoro kawa na lotnisku po $5, to my tą sprawę załatwiamy tak. Kubeczki metalowe mamy ze sobą cały czas. Do tego kawa kupiona w sklepie, Neska, 2 w 1 dla mnie. Sama Neska, bez dodatkowych cukrów i pierdół dla Martynki. I zobaczcie, co teraz się wydarzy. Kawa przygotowana. Taki automat na ich tutaj lotniskach wszystkich. Jest <laughs> normalnie wszędzie gorąca woda. Oni sobie robią zupki, a my sobie zrobimy kawkę. No tutaj do mnie urządzenie coś gada. Odblokowane. A widzicie, żeby trafiło. Odblokowane i niech leci. Proszę bardzo. Takie cuda, panie. Dziękujemy. Pierwsza kawa. I zapraszamy do drugiej. Odblokowujemy. Naciskamy. Oj, nie trafiłem. No i mamy drugą kawkę. Takie cuda, panie. Takie cuda. Troszeczkę przesadziłem z ilością, ale ze względu na to, że nie mam jeszcze doświadczenia. A z czasem się człowiek nauczy. Jeszcze parę podróży do Chin, parę podróży do Azji i będzie człowiek umiał. No takie urządzenie z ciepłą, z zimną wodą. Cebulę na wakacjach. A wiecie co? Tego wszystkiego uczy właśnie podróżowanie. Żeby sprawa była jasna, ten patent z kawką to taka cebula trochę podpatrzona od Chińczyków. Zobaczcie, oni wszyscy sobie tam robią żarcie, oni tam <laughs> sobie robią picie, oni wszystko sobie robią przy tym automacie. A tam najlepsze jest to, że tam są kubeczki normalnie plastikowe i może się napić ciepłej, zimnej wody. Nie ma żadnego problemu. Rozsiedliśmy się, kawkę spijamy, miło, sympatycznie, a oni tam coś wołają.
Uskuteczniamy gadu gadu gadka, gadu gadu gadka.
No, dokładnie, ale wiesz co, chodź, gadu, gadu, gadka, chodź, chodź, bo to <laughs> widzę, że ludzi już nie ma.
I zaczynają nas wołać.
<laughs> Lecimy, lecimy, bo jak nam ten samolot ucieknie, to następny dopiero będzie problem. Tu pełno ludzi siedziało, <laughs> gdzie oni są wszyscy? Weszli do naszego samolotu? To łobuzy. Nie wiem, nie wiem. A nie, już wiem, dobra. <laughs> Nie wiem, nie wiem, tak się waham, stoję i nie wiem, czy ja idę bardziej ekonomii, czy bardziej premium class. Chyba wezmę ekonomii, wiesz, to tak ładniej brzmi, ekonomii. Weźmiemy sobie gazetkę na pokład? Byśmy coś poczytali. Dobra. Hello. No i wchodzimy, wchodzimy. L, gdzie ja będę miał L? 40. Ile? Ile to jest? 43L? A, B, C, D. Wejdziemy tam. Musimy przejść w tą stronę. O. 43. Wiecie, że u nich takie samoloty latają? <laughs> Takie samoloty latają jako podmiejskie, a tutaj takie trzy pandy siedzą. To jest po prostu.
43L. To siedzimy tutaj sami, we dwójkę. Po lewej stronie, tak, tak. Ale oni mają rozmach, powiem wam, że po prostu na podmiejskiej linii lata taki samolot. Ja dziękuję. No i rozpoczęło się kołowanie. No to ruszamy. Ruszamy dalej. Ku wielkiej przygodzie. Samolot nie jest wyładowany w 100%. W samolocie jest od groma wolnych miejsc. Ile, Martynka, patrzysz? Z połowa?
Nie, myślę, że jest troszeczkę więcej, gdzieś tak z 70% ludzi.
I taki samolot z tego miejsca, co my siedzieliśmy, z numer 20, odlatuje co godzinę. Co godzinę taki samolot odlatuje z Pekinu do Szanghaju. Lecimy z czego?
Z Pekinu.
Z Pekinu, zwanego przez nich inaczej. Taki mamy widok po lewej stronie, po prawej stronie, pach, pach.
Beijing.
O, wielki świat to jest. To jest wielki świat. Zostało nam jeszcze godzina 23 lotu. Będziemy 17 z groszem, no. Minus 40 stopni na zewnątrz, to powiem wam, że trochę chłodno jest.
Ale Fahrenheita.
Ale to mimo wszystko może być chłodno. Taki krótki lot. Zobaczcie, oni nas tutaj normalnie jeszcze częstują żarciem. Ja dziękuję, ty, ludzie. Co tam dobrego jest, Martynka? Jakiś...
Ryż na pewno.
Tak.
Ja warzywa też. Trudno mi powiedzieć, co to jest do warzyw.
I coś do warzyw. A tam co? Jakaś kulka na słodko. Do tego jeszcze jogurt.
Owoce, jogurt, ciastko.
Była woda. Ciastko i serwetka.
Nie, nie, nie. Serwetka to jest tu, a to jest sos chili.
Ojej, dobra, to bierzemy się do jedzenia, ale normalnie numer odwalili. Będziemy jedli.
Zobaczcie, to jest pakowane na ziemi i teraz jak żeśmy wystartowali, to jest szczelnie zamknięte, więc się po prostu napompowało. No bo to jest tutaj zwykłą folią, nie? Ale na przykład jogurt już jest wybałuszony, czyli po prostu jest napompowany od zmiany ciśnienia. Tak samo tutaj ciastko. No i te owoce <laughs> również. No to witamy w Szanghaju. Tego też żeśmy nie planowali, prawdę mówiąc. Jak wyjeżdżaliśmy 4 miesiące temu, ale się zdarzyło. A jak się zdarzyło, no to niech trwa.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.